Ja chciałabym serdecznie podziękować wszystkim mieszkańcom miasta za ten piękny odruch serca. Są tutaj nakrętki przekazane na wózek inwalidzki dla naszego mieszkańca, dla Piotrka Jaśkowskiego. Nakrętki od przedszkolaków, uczniów szkół, wszystkich seniorów, no w ogóle wszystkich mieszkańców miasta. Jednocześnie chciałam podziękować za ten, za pomoc, którą otrzymaliśmy od, przede wszystkim od zakładu P U K. Były to y, wsparcia w ogóle i rzeczowe, były to y, worki, które są jeszcze tam dalej zgromadzone. Y, ich mamy kilkanaście też, kilka ton. A
Nie nosi stąd, bo to...
czemu nie?
To to zgrzebię.
Dzięki tej firmie dzisiaj y, za parę minut y, pierwszy transport wyjedzie z workami z Grajewa. Także serdecznie dziękuję. Dziękuję strażakom, którzy tu pomagali też przy załadunku i w tej chwili przy takim rozładunku. Dziękuję Miejskiemu Domu Kultury też za to, że kilka razy dali nam transport do zwózki. No i jednocześnie chciałam powiedzieć, że w Grajewie wprowadziliśmy, no wymyśliłam taki nakrętkowy dzień. Jest to ostatni roboczy dzień każdego miesiąca. W tym dniu zbieramy nakrętki ze szkół i przedszkoli, no i z innych jeszcze takich miejsc. Dziękuję przede wszystkim P S S-om, bo do dnia dzisiejszego w sześciu sklepach rozstawione są pudełka, do których mieszkańcy bezpośrednio też składają nakrętki.
Dziękuję w ogóle przede wszystkim też burmistrzowi miasta za objęcie patronatem tej wspaniałej akcji charytatywnej. No i myślę, że te tony tu zgromadzone i na zewnątrz, no chyba świadczy o tym, że jak wielkie zaangażowanie mieszkańców miasta jest na rzecz innych. Dziękuję. W ogóle to jest całe królestwo wolontariatu. Ojej. czwartego marca dwa tysiące jedenastego. No i pierwszy, pierwszy wpis, tutaj popieramy akcję pan burmistrz i pan wiceburmistrz.
Tak.
I tak to wszystko zaowocowało. Firmy grajewskie, różne instytucje włączyły się, przyłączają się i osoby i prywatne.
Widzicie Państwo? Efekt ponadrocznych zbiorów kapsli. Myślę, że warto tę akcję nadal popierać i warto w niej nadal uczestniczyć, tym bardziej, że zbieramy te kapsle na bardzo szczytny cel, na wózek dla pana Piotra Jaśkowskiego.